No powiedzieć, no <laughs> taki mecz spuentował cały sezon. Cieszymy się, że z liderem zagraliśmy w taki sposób. No, genialne zawody. Gratuluję swoim zawodnikom, bo naprawdę ten punkt dał nam utrzymanie. Jeszcze dobrze wyniki się ułożyły, to jest dla nas najważniejsze. To historia, ten mecz. Teraz parę słów na podsumowanie sezonu, bo wiemy, jakie mieliśmy momenty, jakie trudne momenty, to cała drużyna wie. Dlatego z pierwszej, w pierwszej kolejności chciałbym podziękować naszym bliskim, naszym rodzinom, które nas wspierały, osoby związane z klubem, e, zaprzyjaźnieni trenerzy, kibice, którzy cały czas byli z nami naprawdę w trudnych momentach, a były, były te trudne momenty. E, Mieliśmy duże wsparcie. Ja mówię, dziękuję wszystkim trenerom z naszej ligi za wymianę poglądów, za cały czas też e, dobre słowa. Dziękuję swojemu sztabowi, Kamilowi, Łukaszowi, Robertowi, Łukaszowi Grące, całemu zarządu, zarządowi na czele z prezesem. Naprawdę najbardziej muszę pogratulować swoim zawodnikom za to, co zrobiliśmy, bo może nie wszyscy wiedzą, jaka to jest liga, jaka to jest mocna liga. Ja uważam i cała nasza drużyna wie, że naszym celem było utrzymanie, a to utrzymanie odnosimy w kontekście może w takim górnoletnim, górnolotnim, ale to jest kurczę dla nas tak jak awans do trzeciej ligi, bo wiemy, gdzie nasze miejsce w tej lidze, wiemy, jaka była trudna liga, jaka mocna, jak drużyny walczyły, dlatego jeszcze raz chwała wszystkim, że się nie poddaliśmy. Ja dziękuję zarządowi, że też w trudnych momentach mogłem na nich liczyć, mogłem mieć wsparcie. Chciałbym też podziękować, mówię, no, wszystkim, wszystkim związanym, którzy naprawdę było ich multum, pokazali się w trudnych momentach dla nas, że nie przychodzili i dołowali, tylko cały czas wspierali na duchu, a my cały czas wierzyliśmy, że wygramy, cały czas byliśmy pewni, że tą ligę utrzymamy dla naszej Wilgi i to jest dla nas najważniejsze. Ten mecz dzisiaj pokazał naprawdę kawał dobrej roboty, którą wykonywaliśmy przez cały sezon. Przez cały sezon tych trzydziestu siedmiu zawodników, którzy się przewinęli w naszej drużynie, oni zrobili to utrzymanie i jeszcze dodatkowa masa osób, które była związana z tą drużyną. No ja, ja tylko się cieszę, mówię dziękuję, jeszcze mówię z, z, wszystkim, którzy gdzieś tam co poniedziałek moją twarz widzieli, w szczególności w katedrze wychowania fizycznego w mojej pracy, jakie były nastroje, jak wygrana, jaka przegrana. Teraz tylko jest uśmiech, pozytyw. Dzisiaj się cieszymy, dzisiaj się bawimy, a od jutra, od poniedziałku zaczynamy myśleć o nowym sezonie, o nowych przygotowaniach. Dlatego jeszcze raz wszystkim dziękuję. Tobie, Łukasz, że byłeś na każdym meczu, mogłem, było wywiad. I przepraszamy, jeżeli coś tam było niedociągnięcie w jakich meczach, ale to jest sport, dlatego wierzymy w wyrozumiałość, ale finał finałów jest taki, że mamy tą czwartą ligę i z tego się niezmiernie cieszymy. Jeszcze raz gratulacje całej swojej drużynie, która pokazała charakter, która pokazała umiejętności. Super, mamy czwartą ligę, Wilga G K S.